Hej, z tej strony Grustu i wracamy do naszej wesołej kompanii Krwawego Słońca. Jesteśmy gotowi na dalszą podróż. Trzeba by znaleźć nowe zlecenia i zacząć znajdować lokacje z nieumarłymi. Oczywiście jedną lokację mamy, dosyć pechową, na razie tam nie pójdziemy, ale ruszymy w stronę Heldenfeste, <clears throat> licząc, że znajdziemy tam jakieś zadania. A przy okazji może ruszymy w te rejony świata, by odkryć parę może jakichś lokacji, gdzie będziemy mogli powalczyć z nieumarłymi. W końcu żeśmy taki motyw wybrali naszego dalszego rozwoju. W Heldenfeste akurat jedna rzecz jest dostępna, ale zobaczmy, czy coś ciekawego mają na podorędziu. Widzę, że parę rzeczy ciekawych mają, ale chyba na naszą kieszeń na razie nie za bardzo. Jeśli chodzi o bronię, legendarna jakaś broń, no ale to też na razie nic nie wyposażymy za bardzo. Możemy zobaczyć jeszcze, czy mają coś w marketplace. Trzeba by dokupić żywność naszym ludziom. Dokupimy te dwie rzeczy i chyba styknie. Czy nasi ludzie mają wszystko? Masz kuszę, ty też, też, też. Bronie niestety słabe, no ale trzeba walczyć tym, co mamy. Na razie nie będziemy kupować, bo nie widzę sensu. Tu jest tańsza jakaś zbrojka, którą można by naszym ludziom założyć. Nie jest wcale tragicznie zniszczona, on zawsze będzie można ją zreperować. Weźmiemy w takim razie i wymienimy naszemu temu człowiekowi. I podmienimy tutaj. Dzięki temu nasz tutaj Gerold Kusznik dostaje nową zbroję i elegancko. Możemy ewentualnie jeszcze w Training Hall podbić naszym ludziom trochę expa, żeby szybciej, no bo Gerhard fajnie jakbyś się szybciej uczył ze strzelcem z Rollo. I zobaczmy, cóż to za zadanie mamy od tych ludzi. Mamy zniszczyć... Zadanie nie wygląda na trudne. Możemy spróbować. Mamy zniszczyć grotę niedaleko stąd. I jest ona pełna orków. Spróbujemy. Żywności mamy zapas na dni 4. Powinniśmy tam w miarę dotrzeć, więc prawdopodobnie widzimy się tam na miejscu. I tu widzę, że nawet jacyś są grasanci, którzy są chętni dostać w pierdziel, więc jak najbardziej skorzystamy. I już do nas pięknie podchodzą. Będziemy oczywiście próbować ich ostrzelać, niestety to Bjorn nie trafia. Zobaczmy, czy nasz Gerold trafi. Piękne uderzenie. Myśmy zrobili nawet kroczek do przodu. I zrobimy sobie ripostę. Ustawimy pchnięcie włócznią.
Nawet potężnych mają tutaj przeciwników. Będzie dosyć ciekawa rozgrywka. Tutaj niestety pudło. Jest tu oczywiście kilku, którzy się nie nadają do walki z tych przeciwników. I tak jak my nie potrafimy strzelać. Tutaj wysuniemy naszą włócznię do przodu. Moryw zrobi krok do przodu i myślę, że na tą chwilę będzie w tą stronę chyba wszystko. Ewentualnie tu możemy jeszcze ripostę Faurezem zrobić. Czekamy, aż ludzie będą podchodzić dalej do nas. Ja tutaj widzę, że nie ma sensu dalej. Będą się zbliżać. Mają kilku strzelców. Może nawet damy im radę. Na razie czekam na dalszy rozwój sytuacji. Dobra, tutaj mam jednego, który próbuje atakować naszego sierżanta, ale nie daje rady trafić. Jest bardzo zwinny. Dobra, tutaj widzę, że mają problemy z ustaleniem. Będą próbować atakować naszą prawą flankę. Trzeba będzie przenieść tam nasze siły. Więc trzeba zająć się tym tutaj brygadzistą, który jest blisko. I oczywiście zająć się tym panem. I nasz Moryw pięknie dokończył przeciwnika. A my możemy dalej zająć się ostrzeliwaniem przeciwników. Pięknie Gerold jednym strzałem kładzie wroga. Zobaczmy, jak da radę Rollo. Rollo niestety nie trafia, ale myślę, że Rollo zmienimy mu broń. Dobrze by było, żeby nie zginął nam. Tutaj nasz... Poczekamy, jak przeciwnik podejdzie, ale musimy zacząć podchodzić tu bliżej, więc tak, przesuniemy tutaj riposta. Nasz kolejny strzelec. Zobaczmy, gdzie ty masz szansę coś trafić. Więc trochę strzelanie na ślepca. Tutaj przesuniemy się i... Dobra, udało się, chociaż go trochę pacnąć. I tu zatkamy dziurę, atak, no niestety pudło. Tutaj podejdziemy naszym Tobioernem do przodu. A nasz Mory, korzystając z sytuacji, że jeszcze ma jeden atak, piękne uderzenie. My trochę też przesuniemy się, żeby nie byli zbytnio osłonięci nasi tutaj kompanii. No, wygląda to, że będzie dobrze. Jeszcze przesuniemy tutaj. Zobaczmy. Łucznik ich znowu przeskakuje, traci turę. Ich kusznik strzela, pudłuje. Zobaczmy tutaj, jak wygląda nasza sytuacja. Tutaj próbują coś atakować naszego szczepnika. Tutaj kolejne nieudane strzały, bardzo mnie to cieszy. Próbujemy w takim razie Erling zablokuje łucznika. A my mamy teraz szansę zaatakować tutaj. Ten będzie uciekał, nie ma sensu. Piękne Rollo niszczy łeb przeciwnika. Dużo mu życia nie zostało.
Załatamy tą niegodziwą dziurę. Będziemy atakować przeciwnika. I teraz zostało nam kilku strzelców. Zobaczmy, co by tutaj zrobić. Tak, tego pana można by spróbować ostrzelać. Niestety pudło. Zobaczmy, czy Gerold da radę coś tu skórać. Niestety pudło. Ale zobaczmy Faures. Faures, zobaczmy, czy ty jesteś w stanie zakończyć życie? Piękne ucięcie głowy. Wspaniale to zrobił. Próbujemy walczyć oczywiście dalej. Tutaj większa szansa jest, że ten dostanie. Tu dobijemy przeciwnika, zablokujemy kolejnego kusznika i teraz tak, Morynf, zobaczmy, kogo ty masz ty najwięcej celności. Osłabmy tego przeciwnika jak najbardziej. A nasz Gerhard niech strzeli w tego. Niestety pudło. Ale nie ma tego, co by na dobre, złe, co by na dobre nie wyszło, gdyż mamy możliwość tutaj ładnie ugrania tego bez większych strat. A zobaczymy, jaką zrobi taktykę przeciwnik. Kusznik zmienia broń, łucznik zmienia broń, bardzo dobrze. Ach, cholera, niedobrze. Uuu, i wykrakałem. I padł nasz jeden z wojaków. Faures, całe szczęście to nie byłeś ty. <laughs> Zwykle ty masz tego pecha. No, trochę dostaje Faures. No, zobaczymy, czy nasz człowiek ocali się z tego ataku. Piękny Torbjorn atak oczywiście. Próbujemy dalej napierdzielać. Dobrze, tu się udało. Dobra, Rollo próbuje atakować i niestety 70% szansy i za mało, żeby trafić. Próbujemy oczywiście dalej. Myślę, że dobrze byłoby tu zajść. Teraz tak, Faures, obyś ty przeżył, nic ci się nie stało. A my próbujemy dalej tu walczyć. 2%, próbujemy tego. Pięknie, po zbroi jego. A Erwin może zająć się tu atakowaniem. Tu niestety pudło. No nocą jest ciężko walczyć. Nie powiem, że nie. Ale wygląda całkiem dobrze. Tutaj niestety pudło przeciwnika bardzo dobrze w sumie. Kolejne nieudane ciosy przeciwnika i oczywiście wymiana uderzeń. Ach, nasz tutaj obrywa również. Próbujemy. Ach, niestety dwa razy pudło i trochę dostaliśmy po zbroi. No dobra, Brigand ten pięknie Rollo trafia. Obawiam się właśnie Faureza, że Faures może jednak nam też zaraz wykipować. Niedobrze, bardzo niedobrze. Ale próbujemy tu piękny strzał Torbjorna. Teraz którego tu sieknąć? Ach, pudło niestety. Próbujemy dźgać oczywiście dalej. Tu już pięknie poszło. I teraz tak, którego tu walnąć? No spróbujmy tego. Pięknie, udało się, ale tu podniesiemy tarczę, bo boję się, że Faures może źle skończyć. No to jest tutaj unik. Przesuniemy się i będziemy próbować dalej. No i liczymy na drapane.
No ale tak to jest, jak się przecenia swoje możliwości, nagle się kończy to zgonem któregoś z naszych ludzi. Stare przyzwyczajenia trudno pokonać, ale dobrze, no damy radę. Pięknie Gerold trafia. Myślę, że jak dobrze pójdzie, Morinth ma szansę. Nie, nie będzie miał tu szansy, ale pozostali niech go otoczą. Na wszelki wypadek jakby Erwin spudłował kolejny raz. Faures, ty też otocz przeciwnika. I ktoś ściął go. Nie, Leinhard miecznik. Nie, on miał 7. poziom. God damn it. Smutna żaba Pepe. No i tak się kończy rumakowanie, no. No to trudno, no trzeba będzie wyposażyć naszych ludzi w troszkę lepsze wyposażenie. Nic na to nie poradzimy, że zdradzili, nie? No. Można było to lepiej rozwiązać, ale po co? W takim razie, zobaczmy. Faures, masz poziom. Dodamy ci więcej ataku, większą obronę, damy ci też większą wytrzymałość i możemy dać ci dodatkową umiejętność. Ty miałeś być naszym miecznikiem. Dałbym ci teraz berserka. Później damy ci, żebyś był bardziej pancerny i musimy ci dać jakąś dwuręczną broń. Gerold, super. Gerold, teraz twoja kolej. Ty masz ulepszone już to i damy ci również berserkera, żebyś lepiej nam tu strzelał. I proszę bardzo, już ma 80. Bardzo dobrze. Po drodze trzeba będzie znaleźć jakiegoś człowieka, żeby dołączył do naszej <laughs> organizacji samobójców. Ale wygląda to, że chyba nic tu więcej już nie zmienimy. Więc piękny powrót! Ruszyli i już zgon jednego. Może kogoś trafimy w Kronenwal, żeby zatrudnić sobie. Raz w takim razie się przekonamy. No nie za dużo. Kogo tu możemy zatrudnić? Możemy zatrudnić Otmara. Nie ma złych statystyk. Tylko 3000 to jest strasznie dużo na naszą kieszeń. Przydałby się, że tak powiem, ktokolwiek, kto jest choć ciut lepszy od Wine'a. Tylko teraz tak, czy bierzemy zapchaj dziurę, czy też nie? 54, 48. Dobra, bierzemy sobie Haralda. Będziemy mieli mięso armatnie. Zobaczymy, jak to mięso armatnie będzie się sprawowało w walce. Na tą chwilę damy mu po prostu wyposażenie. Jakąś tarczę i jakiś mieczyk. No i powinien... O, mamy lepszą tarczę. Właśnie, Faures. Tobie się przyda na pewno lepsza tarcza. Myślę, że to będzie dobra inwestycja dla ciebie, kolego. I naszemu Morynfowi możemy zmienić też lepszy hełm. No i chyba tyle na razie. Nie mam tu nic więcej do wymyślenia. To ma ile? 70, a to ma już ile? 80. Dobra, możemy jeszcze zobaczyć, czy dokupić jakiś sprzęt naprawczy. Bo nie mają na bardzo, ale można kupić strzały, bo jednak ich mamy mało. Możemy sprzedać trochę tych śmieci niepotrzebnych.
Ten pickaxe to może zostawię. Zobaczymy. Może ktoś będzie chętny, żeby tego używać. Na razie zostawimy chyba tyle. No i co? I kolejnych widzę 8 brygadzistów, którzy biegną w naszą stronę. Pff, zaatakujmy ich w takim razie, zanim inni się doczłapią do nich. Walka w lesie i mają kilku strzelców. Zobaczmy. O, mamy możliwość Torbjorn strzelić. Pięknie Torbjorn trafia. No, również do nas podchodzą, więc bardzo mnie to cieszy. Więc będziemy nawet próbować podchodzić do nich. Niech się wystrzelają i dobiegną do nas. A my liczmy na to, że będziemy mogli w miarę tutaj... O, proszę bardzo. Gerold, strzał piękny. Teraz Rollo, zobaczmy. Rollo, 50% szansy tutaj. Próbujemy. Pięknie, kolejna rana na przeciwniku. Gerhard, zobaczmy. Gerhard, 56% szansy. No, niestety już pudło. I jeden jeszcze został... Nie, to już są wszyscy od nas, więc odczekamy tą turę. Liczmy na to, że przeciwnicy wesoło pomaszerują w naszą stronę. Kolejny łucznik próbuje strzelać. Całe szczęście nie trafia. Ci powoli gramolą się w naszą stronę. Przynajmniej tak to wygląda. Uch, kolejny wybieg. Dobrze, zobaczmy teraz tak. Kogo ty masz szansę bardziej postrzelić? O, proszę, Topiorn. Strzelaj w tego. Piękny strzał. I czy będzie drugi? I Boże bardzo, double kill Torbjorn, wyszkolony kusznik. Ruszajmy takim dalej. Nasz następny strzelec niech zacznie tutaj robić pogrom. Zobaczmy, 81% szansy. Trafia pięknie. Obrażenia wzmocnione. Zobaczmy. Poczekajmy, może ktoś będzie chciał podejść. Tu możemy trafić. Pięknie, coś tam trafiamy. Paures na razie nic. I tu zobaczmy też nic. Dobra, czekajmy w takim razie, niech podchodzą do nas dalej. Dobra, tutaj nasi ludzie nie ma co podchodzić. Liczę na to, że jeszcze podejdą. Nie będziemy aż tak ryzykować. Dobra, ten ruszył do przodu. Pięknie. Tu jeszcze z tyłu wypełzają ze swoich gród. Podoba mi się to. W takim razie, jak wy tutaj stoicie sobie grzecznie i czekacie, aż oni podchodzą, to niech tak zostanie. Niech się jeszcze zbliżą i teraz możemy zacząć ostrzeliwać ich z powrotem. Więc, ach, tu niestety Gerhard pudłuje. Zobaczmy nasz Gerold. Gerold ma już duże szansę, żeby kogoś trafić, więc ratujemy dolną flankę. Piękny strzał i myślę, że Torbjorn zakończy życie tego człowieka i całą jego karierę. Tak było, nie zmyślam. Rollo, Rollo, ty jesteś w stanie kogoś tu położyć może. Tu masz szansę nawet niezłą trafić i niestety pudło. Ale nie szkodzi, my czekamy oczywiście dalej, niech przeciwnicy podchodzą do nas. Chyba nawet już nie będzie chciało się podchodzić do nas. W takim razie kolejna tura za nami, a kolejni przeciwnicy leżą.
Uparcie dalej strzelają. Faures, piękna obrona. Zobaczmy dalej. No, podchodzą powoli. Myślę, że to już jest czas, by podejść do nich i zblokować ich możliwości strzeleckie. Dobrze, ten wyszedł. Pięknie, podoba mi się. Więc tak, tutaj przemieścimy naszych ludzi już powoli. Jeszcze poczekamy ten ruch, gdyż chcę zobaczyć, kogo jesteśmy w stanie ostrzelać pięknie. Więc leci strzał tu. Gerold, pięknie coś zrobił, chłopie. I najpierw wystrzelamy się naszymi ludźmi, że tak to ujmę. No to masz większą szansę. Pięknie pocisk trafił. Możemy dalej naparzać. 39% szansy. A, trafił. Szacun na dzielni. Tobie, Oerne. Myślę, że ty zdążysz kogoś położyć. Pięknie, udało się. I myślę, że tego pana też zdążysz położyć. No double gobble. Teraz można cisnąć śmiało do przodu. Już przeciwnicy są dosyć mocno pokiereszowani. A my możemy zająć się w takim razie podejściem tych dwóch ostatnich. Dobrze, łucznik jest już załatwiony, nie będzie mógł strzelać. My możemy spokojnie przetransportować naszych ludzi do... Proszę bardzo, morale upadły. W takim razie teraz tylko czekać. Następna tura. Pięknie, wyjął nożyk i będzie próbował nas skrobać jak ziemniaki, ale my nie jesteśmy takimi potatosami. No dobra, może jesteśmy trochę potatosami, ale nie aż tak wielkimi, żebyśmy mieli nie dać rady sobie z nimi. No i proszę, jeszcze zagniemy wróg, by wzmocnić morale, które i tak nie opadają. Otaczamy przeciwnika i myślę, że za chwilę będzie koniec tego człowieka. Ładujmy sobie broń. No, Faures, pokaż nam, jak to się robi. Piękne ścięcie głowy. I jakieś fanty wpadły do kieszeni. W takim razie zobaczmy, cóż to za fanty ciekawe nam dropnęły. Kolejna ciekawa zbroja, znaczy ciekawa, mocniejsza od podstawowej, co mają nasi ludzie. I chyba tyle, co ciekawszego. No, hełmy jakieś lepsze, ale to możemy temu dać ten hełm. O, nie będzie miał uszkodzonego, nie będzie trzeba go naprawiać. I tu zmienimy pancerz też samo, nie będzie musiał go naprawiać. No idealnie. Prawda, tam zginął Lienhard, miecznik died in battle, ale reszta już się cieszy. Dobrze, Ragnar, ty dostałeś poziom. Tobie wypadałoby coś dać, prawda? Ja bym tobie dał, kolego Brownie, żebyś miał więcej wytrzymałości. Będzie to lepiej dla nas do wydania. Dalej ten atak masz słaby, kolego. Ale na tą chwilę to wygląda całkiem obiecująco. A my dalej, kuźwa, nie dotarliśmy jeszcze do tego miejsca, nie? No dobra, lecimy tam na złamanie karku i za chwilę się tam widzimy. Dobra, dotarliśmy do tego miejsca, jest kilku młodych orków i jeden berserker. Myślę, że zdążymy jeszcze przed kolacją ich ubić, <laughs> więc jedziemy z nimi. Oczywiście berserker już się na nas rzuca, więc trzeba będzie to rozgryźć dość Rozważnie do tego podchodzimy, tutaj jednak 7 jest. Oczywiście włócznia do przodu. I liczmy na to, że szybko położymy berserkera. Dobra, już po jego pięknej zbroi. Sporo mają tych broni dosyć mocnych. Ach, niestety Gerold pudłuje. Rollon, zobaczmy. Też pudłuje, no niezbyt to się dobrze okraja. Zobaczmy, Gerhard. Pięknie, coś tam trafił, zniszczył całkiem zbroję, idealnie. Myślę, że będziemy musieli na naszych ludzi podnieść tarczę wysoko. Zrobić jeszcze tak. Będziemy podnosić tarczę naszym ludziom. Ktoś tu jeszcze strzelać musi. Chyba wszyscy wystrzelali się co mogli. No i co? I czekamy. Niech podchodzą do nas. Dobra, podszedł. Nie udało mu się, bardzo dobrze. Tu trzeba będzie rozważnie to robić. Jednak to są niby orki, ale no, wypadałoby nie zginąć przy okazji. No, Moryw, zobaczmy. Piękne uderzenie. Gerold, sprawdźmy. Piękny strzał, prawie kładzie przeciwnika. Tutaj podchodzi i ja niestety obronił się. Ale nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Próbujemy tu strzelić pięknie. Morale troszkę osłabione. Zobaczmy, kogo ty... Dobra, walnij tego. I tarcza do góry. Dobra, tutaj coś próbują też żartować sobie. Spróbujmy w tego. Pięknie, coś tam oberwał. Tutaj mamy wysokie morale naszego pana Haralda i niestety pudłuje. God damn it. Tutaj zrobimy obronę, pchnięcie. Faures, czy dasz radę? Pięknie, Faures daje radę. Robimy tak i tak. A tu oczywiście dalej wypchamy naszą tutaj włócznię do przodu. Ach, jeden ogłuszony. Dobra, no trzeba poczekać na dalszą sytuację. Na razie Berserker leży, jest dobrze. Mogłoby być lepiej. Gdyby nasi ludzie lepiej strzelali. Ale nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. A, shit! Ale oberwał. To Harald, ten nowy, mięso nasze armatnie. Nie sądziłem, że faktycznie będzie naszym mięsem armatnim tak szybko. A pierwszy strzał, zobaczmy, 80% szansy. Pięknie, morale upadły. Dwóm nawet. Pięknie. Myślę, że jak dobrze pójdzie, Moryf zabije dwóch. A niestety nie. Moryf nie zabił, ale nie szkodzi, możemy zająć się w takim razie ostrzeliwaniem tylnych boczków. Ragnar, zobaczmy. Ragnar, Ragnar, wiesz co? Tarcza do góry. Jedno uderzenie, trudno. Próbujemy dalej tutaj oflankować przeciwnika. No, ach, po tarczy i dostał w łeb. I tu kolejny dostaje. Nie za wesoło.
Tutaj mało mamy siłki. No dobra, trzeba podejść i dokończyć dzieło zniszczenia. Liczymy na to, że... Ach, nie dostanie. No trudno. Podejdźmy naszymi ludźmi. Trzeba tego pana wycofać, żeby nam nie zginął. Chyba to tą chwilę wszystko, co mogłem zrobić. No, czekamy na następną turę. Ten będzie próbował rzucać. Na szczęście nie trafia. My możemy próbować tutaj odsunąć się, tak jak była mowa. I on niech sobie stoi. A my zajmijmy się teraz tymi panami. Pięknie, już osłabiona łapa. Następny strzał. Tutaj ruszymy naszym Moryw. I teraz tak, którego tu sieknąć? Tego wypadałoby. Pięknie, morale poszły w dół. Możemy dźgać go dalej. Pięknie. Zobaczmy, czy nasz tutaj Rollo. Niestety strzała wbija, znaczy bełt wbija się w tarczę. No to co? Próbujemy kosić dalej. Zobaczmy. Ach, niestety. Oby to się nie skończyło jego zgonem. Ale dobrze jest. Zobaczmy następnych przeciwników. Spróbujmy tego. Troszkę go zraniono. Dobrze, może być. Nasz Erwin mógłby zrobić krok do przodu. Na razie tyle. Faures, zobaczmy. Próbuj Faures, może dasz radę? Pięknie, kolejne rany. Dobra, ten dostał. Możemy... Harald musi odczekać swoje. Tak samo pozostali nasi ludzie. I może ten jeden zaraz będzie ginął. Ach, nie zrobił ruchu. No, aj, shit, ten to ma pecha dzisiaj. Dobra, pięknie Geralt ratuje sytuację i dobija przeciwnika. I drugi strzał niestety w tarczę. To Bjorn. Zobaczmy, czy dasz radę trafić tego. Pięknie załatwiony i od razu próbujemy w tego. Tarcza niestety. Kolejny dobity krok i próbujemy. Tak, piękne ciosy. Kilku ludzi mamy mega rannych, ale nie jest taka tragedia. Mogło być gorzej. Mogło być. Próbujemy go otoczyć trochę. Jedno pchnięcie. Świetnie, już jest flea. A tym też Ragnarem się cofniemy. Szkoda trafiać jednostki. Tam był po prostu gigantyczny pech. Ale tutaj też pech. A shit, ale dostał. Ale żyje. No. Faures, ty przeżyjesz. Oby. Teraz tak. Tutaj nie ma co dalej ruszać. Poczekajmy na turę przeciwnika. Atakujemy oczywiście ile się da. Przyładujmy broń. Kolejne piękne strzały wchodzące w przeciwnika. No to już gorzej. Ale przyładowujemy, co się uda, no to próbujemy. Pięknie, Erwin pokonuje przeciwnika. Dobra, kto tu jeszcze może? Ty możesz jeszcze troszkę pięknie, morale poszły i przeciwnicy też. Wszyscy przetrwali. Idealnie. Nawet zebraliśmy sporo łupu. Piękne zadanie wykonane.
I teraz tak, widziałem, że tam mamy lepszą broń, więc tak, Faures, żelaznoboki, będziesz miał lepszą broń. Gdzieś tu ją widziałem, tylko jestem na tyle ślepy, że... Och, jest Arming Sword, będzie już pięknie z tego ciachał. Zobaczmy, czy ktoś tutaj by chciał na przykład lepszą tarczę, byś chciał, kolego, bo ty nie masz tarczy, bo ci zabijali ją. Okej. Wyszło to całkiem dobrze. I nasz Harald przeżył. <laughs> Ma jeden punkt życia. Damy mu te Nine Lives, to się przyda. Nawet te statystyki, powiedzmy, nie ma takich tragicznych. Damy go do tyłu. Nie tak, o, niech się chłopak regeneruje. A my ruszymy w takim razie do miasta, odbierzemy nagrodę za to. I nasza załoga trochę odpocznie. No. A my widzimy się w następnym odcinku. Siemano.